Twoja klatka nie jest wykonana z żelaznych krat ani stalowych ścian. Twoje więzienie jest niewidzialne, niematerialne, składa się z przekonań, rutyny i historii, które sobie opowiadacie. Klatka tak subtelna, że większość z was nawet nie wie, że jest w niej zamknięta. Chcesz wiedzieć, jak złamać Matrixa? Matrix rozwija się dzięki twojej zgodzie. Za każdym razem, gdy przewijasz bezmyślnie, kłócisz się o błahostki lub szukasz zewnętrznej weryfikacji, karmisz go. Nie uciekasz i wzmacniasz. To są kajdany. Jesteś tak zajęty debatą o tym, kto powinien być twoim przywódcą, zajęty szukaniem szczęścia i posiadaniem, że zaniedbałeś siły obecności. Ucieczka nie polega na ucieczce do innego systemu czy innego zbawcy. Chodzi o odzyskanie umysłu, przepisanie scenariusza, który dostałeś. Zostałeś zaprogramowany, aby wierzyć, że jesteś mały, bezsilny, zależny. Naprawdę jesteś pisarzem, reżyserem i gwiazdą Matrixa. Rozprasza cię hałas, polityka, sława, trendy i nawet twoje cenne praktyki duchowe. Medytuj, ile chcesz, ale jeśli nie stawiasz czoła cieniom wewnątrz, to tylko dekorujesz swoją klatkę. Praca cienia to klucz. Staw czoła swoim lękom, uprzedzeniom, iluzjom. Tam leży prawdziwa siła. Wpleciona narracja jest tak głęboko w waszej kulturze, wasze filmy, wasze piosenki, wasze religie, że mylicie ją z własnymi myślami. Za każdym razem, gdy nucisz do melodii, za każdym razem, gdy cytujesz religijny wers, wzmacniasz klatkę. Złamanie wolności zaczyna się od świadomości. Kwestionuj wszystko. Nie tylko system, ale i siebie samego. Dlaczego wierzysz w to, w co wierzysz? Kto korzysta z twoich lęków, kto zyskuje na twoim posłuszeństwie? Zdaj sobie sprawę. Matrix nie jest tylko tam, ale jest tutaj. Twoi przodkowie wiedzieli, dlatego zostawili wskazówki, symbole, mity, tajemnicze wiadomości w kamieniu i Pismie Świętym. Ale nauki zostały zmienione w narzędzia kontroli, podzielono was na religie, narody, plemiona i daliście się nabrać. Nadal się na to nabieracie. Zacznijcie od zatrzymania, przestańcie karmić bestie, przestańcie zwracać uwagę na strach, podział i rozpraszanie. Skupcie się do środka, budujcie społeczności oparte na wspólnych prawdach, a nie na wspólnych wrogach. Używajcie intuicji. Przestańcie czekać, aż ktoś inny was uratuje.
Złamanie Matrixa nie polega na rozbijaniu ścian. Chodzi o to, aby uświadamiać sobie, że nie ma ścian. Oto największa ironia ze wszystkich: klucz do wolności zawsze był w twoich rękach. Nosiłeś go ze sobą przez każdy wiek, ale zamiast go używać, ukryłeś go, zapomniałeś. Odpowiedzialność za kwestionowanie narracji, których się trzymasz, odpowiedzialność za stawienie czoła cieniom, które zignorowałeś. Odpowiedzialność za posiadanie swoich wyborów, swoich lęków, swojej mocy, ponieważ Matrix to nie tylko zewnętrzny system kontroli, to wewnętrzny. Zbudowany cegła po cegle z własnymi przekonaniami. Ty go stworzyłeś i tylko ty możesz go rozmontować. Prawda nie jest lekka, jest ciężka. To nie dar. To ciężar. Ale to także twoja największa moc. A kiedy ją dzierżysz, żadna klatka, żaden system, żadna iluzja nigdy cię nie powstrzyma. W Matrix nigdy nie chodziło o czerwoną czy niebieską pigułkę, zawsze chodziło o to, żeby trzymać cię od tego z daleka.